Dzień dobry, moi kochani. Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Mamy kolejny fantastyczny tydzień za sobą. E, przed chwileczką wydaliśmy Sprintera, który pojechał do Norwegii. E, kupiliśmy dziś dwa kolejne używane auta, gdyby ktoś szukał, cztery na cztery w automacie, longi, przepiękne auta, świeżutkie z małymi przebiegami. E, podpisaliśmy kontrakt na sprzedaż kolejnego auta. Dzisiaj Państwo, pozdrawiam Państwa z Trójmiasta, którzy nas odwiedzili. Na weekend majowy zamówili sobie samochód, który musimy zbudować. Także działo się dziś, a chciałem Wam pokrótce pokazać fajny zestaw, który też e, sprzedaliśmy wczoraj dla pana, który sobie kupił e, California Ocean, czyli taką z miejscami, i stwierdził, że sobie z dachem otwieranym i stwierdził, że chce rozpocząć przy, taką małą przygodę z karawaningiem, ale nie chce się pchać w jakieś zabudowy, na razie w meble, bo nie wie, czy będzie mu się to podobało, czy będzie tego chciał. E, no i sprzedaliśmy mu taką zabudowę. Według mnie fantastyczna, tania zabudowa. E, o cenie powiemy na końcu, żeby Was przeciągnąć, żebyście do końca zobaczyli. E, słuchajcie, zobaczcie. E, ta zabudowa pasuje praktycznie do każdego auta. Ta jest dedykowana e, pod Volkswagena, pod e, Multivana, pod Caravelle. E, z takimi dopasowanymi boczkami, że na całości robimy e, piękne łóżko. Jestem zdyszany, bo klientów dopiero co odstawiam, także przepraszam. Już wracam do e, formy. Także już jestem e, w formie. Słuchajcie, fantastyczna zabudowa. E, ta zabudowa ma sto dwadzieścia centymetrów szerokości, plus te boczki, które e, mam dziesięć, dwadzieścia, jeszcze czterdzieści, trzydzieści pięć centymetrów na pewno nam dochodzi, czyli robi się bardzo szerokie łóżko, metr dziewięćdziesiąt z długości. Możemy to założyć do auta transportera, czyli nawet nie musimy mieć żadnych foteli, to ma swoje nóżki, jest to samonośne. E, możemy założyć to do samochodu, tak jak tu mamy nasz samochód taki e, testowy, e, firmowy dla klientów do wyjazdy, dziewięcio-, ośmioosobowy ten jest akurat. E, Fotele kładziemy, rozkładamy łóżko, e, nóżki, które podpierają. Fantastyczna sprawa, u góry dwóch, na dole dwóch, cztery osoby mogą spać. Teraz słuchajcie, skrzynia. Pokażę Wam tą skrzynię. Byłem sceptycznie do niej nastawiony, ale patrzcie. O, kiedyś już o nim wspominaliśmy, ale pokażę Wam jeszcze raz. Pierwsza szuflada, według mnie potężna. Eee, sporo można tutaj nakłaść. Druga szuflada, gdzie możemy sobie trzymać dodatkowy zbiornik na wodę, bądź naukładać różnych rzeczy, napoje. Yy, Rafał, ty co byś włożył?
Piwo.
Na przykład. No dobra. Eee, mniejsza szuflada. Tu co byś włożył?
Małe piwo.
<laughs> I teraz tak, e, tu faj-, fajne, fajne wysuwane takie cargo szuflada, gdzie możemy sobie wstawić lodówkę. Polecam firmy Yolco. Możecie zobaczyć tutaj fantastyczna nowa dostawa. Sprzedają nam się bardzo dobrze, można u nas taką lodówkę zamówić, przyjechać na miejscu, wybrać, przypasować do swojego auta, zabrać w dobrych, przystępnych cenach. Oczywiście nowe. Możemy sobie to fajnie rozbudować, zamknąć, możemy sobie tu coś porobić. I teraz najlepsze, tak jak już pewnie się kiedyś pochwaliłem, uwielbiam pichcić, gotować, relaksuję się w kuchni. Eee, tak, zakupy takie spożywcze to dla mnie to jest relaks, przyjemność. No i potem właśnie w kuchni się relaksuję wtedy, ale nikt mi nie może przeszkadzać. Sam sobie robię dla kogoś posiłki. Jest to fa- fajne. Lubię eksperymentować. Patrzcie. Fajny blacik roboczy, gdzie możemy sobie tu coś tam przygotować. Kolejna deska. Tych desek to nigdy dość. Steka możemy później podać na takim fajnym blacie. Tylko trzeba jeszcze tutaj wyfrezować, żeby nam wtedy te soki jak spływają, żeby nie ściekały na boki. Ech, i teraz patrzcie. Kuchenka. Petarda, co nie? Mało tego. Teraz coś tu gotujemy. Tu się nam robi, smaży. Umywaleczka. Cyk, Rafał, wylej. Fajne? Fajne. Kosz na śmieci możemy tutaj zaadoptować. Jeżeli nie chcemy, nie chcemy tutaj sobie. Mała poprawka, bo jeżeli mamy samochód z klapą, jest ok. Tu nagle ktoś mówi, no dobra, robi się ciasno, tu coś gotować. Cyk. Otwieramy sobie te drzwi. E, wysuwamy sobie umywaleczkę. Ściągamy, nie ściągamy. Cyk. Tu sobie przyrządzamy. Tu się piecze, smaży. Tu sobie coś przygotowujemy. Krzesełko, stolik. I to byłby relaks dziś po pracy. Także zobaczcie. Fajne? Fajne. Cena? Powiem Wam w euro, co? Bo teraz nie wiem, jak euro stoi, nie będę przeliczał. trzy i pół tysiąca euro. trzy i pół tysiąca euro za taki zestaw. Uważam, że jest to chyba najtańszy, bardzo lekki, fajny. Samemu, Rafał, samemu byś to wyciągnął, co? Jakbyś się uparł? Tak, lekkie, no. W dwójkę to już w ogóle sama przyjemność w porównaniu do tych foteli, kanap, multivana wyciąganych, tych przesuwnych, gdzie to waży tony. <laughs> To jest naprawdę fajne, lekkie. Także jeżeli byście chcieli taki zestaw, ten już jest sprzedany. Mamy zamówione następne. Można zamawiać, dzwonić, przyjechać, przypasujemy. I to generalnie można do każdego samochodu stawić, do każdego transportera. Nie wiem, czy macie em, jakiegoś Forda, czy Transita, no, to jeden w sumie Ford Transit, <laughs> do jakiegoś Peugeota. Wszędzie to można zaadoptować. Napasy szybko, fajne, montowane. Także jeżeli ktoś potrzebuje, nie, żeby nie zagracać sobie samochodu, coś takiego, U nas dostępne, zapraszam. Samemu można przypasować, ja w ogóle nie będę z biura wychodził. Udostępnię, można zamontować, sprawdzić, jeżeli będzie się podobało, będzie można to kupić. Także zapraszam do nas. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski. Ale słuchajcie jeszcze, jakbyście chcieli sobie obszyć, bo wiadomo, obszywamy tapicerki. Będziecie chcieli sobie obszyć fotel kierowcy, pasażera, całą resztę, obszyjemy. Ale tą, tę materacę, proszę bardzo, nowe wzory. Można sobie wybrać. Proszę bardzo. Pod, nie wiem, o, G-klasa najnowsza. Tu takie fajne sportowe. Tu mamy też G-klasy. Audi model. Także tutaj generalnie nic nas nie ogranicza. Macie jakieś pomysły, obszyjemy, przygotujemy. Zapraszam serdecznie do nas, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Zaczynamy weekend.